Thirty-five years since I left the building and still the big boss man. I'm all shook up, but my blue eyes ain't crying in the rain. Been to blue Hawaii.
Hej, z tej strony kyuukei, witam w kolejnym odcinku Rec and Roll Dino Crisis dwa. Więc jedziemy od razu. Tutaj się pali wszędzie, ziemia się pali i, i komputer się pali i wszystko się tu pali, więc trzeba stąd spierdzielać jak najszybciej. Regina zrobiła taki rozpierdziel, że naprawdę to jest... O! Aha, tutaj... O, a! Zmienię sobie weapona. Widziałem, tam szło coś dużego, więc może to... Missile Pod. Szkoda, że nie iPod, to by chodziła z takim małym gównem i strzela. Dobra, weźmiemy to, bo to z tego co pamiętam było fajne. Jak się strzelało? Nie ten guzik. O Jezu, o Jezu. Ej, co oni tak żyją długo? Jezu! Co jest? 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 Jesus, co jest? Co jest? Co jest? Uciekamy stąd. Co to miało być? Czemu oni tak żyli? Spierdzielamy! O! Aj, Regina, uciekaj, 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 uciekaj! Oj, dupa. No, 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 no. Ej, nie zabijaj mnie, nie zabijaj. Wstawaj, Regina. O, znalazłem się za nim. Weźmiemy sobie medium. O, full. Biegnij, Regina! Biegnij! Dobra, żeby nie było, że Regina się, to może tym postrzelamy troszkę? Nie ten guzik. Tak jest. Combo dwa, bitches. Z missile poda. Tak to się robi tutaj.
Are you okay, Regina? Get on, quick.
Oh, give me a break, man!
O, kumpel.
We're dead!
We have to get as far away from this place as possible. Let's head down the river.
No, uciekajmy lepiej. Riverside front of Watergate.
Great, the water gate's closed. We can't go any further.
Huh.
Wait, there's a valve. Maybe we can open the gate manually.
Whoa! Let the men handle this. Let's go, bro.
Fine. You boys, play nice now.
Tak.
Okay, up there.
Right.
Jasne, Dylan będzie go osłaniał.
Well, here goes.
<laughs> Oj, Dylan, Dylan. Dylan wie, co robi, co nie, Dylan? Siema, siema. O, udaje, że nie widzi niby. While David is opening the water gate, cover for him using the gun on top of the guard tower. Jesus, ale fajne. Wow. Get the fuck out from my nigga. Gdzie mi tutaj? Ej, no kurde. Się tu nie umie celować. Ale zrobiłem countera. A masz. No. Who wants some more? Sorry. Prosiłeś Dylana o osłanianie, więc musisz wziąć na to poprawkę. A, a, a. Sorry. O, już wiem, jak to się nazywa. David, dobra, zapamiętam. Jestem wzrokowcem, więc... A masz dupę. A masz, a masz. O kurde. Sorry, no. No sorry, no. O! O, ogarnąłeś.
I rule!
Tak, wymiatasz.
Bingo! Dylan, let's go back.
La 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 la. Oni tak lajtowo idą, jakby już cała robota była skończona. Dylan! Jeb, Dylan prawie zginął.
I'll save you, bro!
Ups. Ups. Dylan! Jungle unknown area. No ale ważne, że Dylan przeżył. On jest wybrańcem. On to ogarnie. Czyż nie, Dylan? Co teraz?
You?
Home?
What did you say?
What the fuck?
Home.
Aha.
I... I don't understand. You want me to come with you?
O co ci chodzi, kobieto? Protect the girl from the dinosaurs and get across the jungle. O, ona się nazywa Girl. Mam nadzieję, że nie będzie on fire. Ej, no sorry. Dobra, widocznie. Uff. Oczywiście musieli dać te najszybsze dinozaury, bo jak żeby inaczej, nie? No idź, idź cały czas po prostu. Co się tutaj defensa robisz? I tak, i tak jak dostaniesz, to dostaniesz. Ło. Spoko, ta broń jest dynamiczna. A, widziałaś to? Tuż przed twarzą. Tak jak BDUM! Ło, uważaj! Dobrze, dobrze. Uważaj! Ło! A? A? Uważaj! Uwa- o ty! Widziałaś, co on ci zrobił? Czemu, kurwa, nie zrobiłaś uniku? Dobra, jakieś drzwi, tak? Przechodzimy. Jungle Unknown Area numer dwa. Lecimy dalej, tak? No to chodź, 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 chodź. <gasps> Uważaj! Uważaj! No sorry, no. Co, już cię coś boli? Nie udawaj Jill z Residenta. Ale pa, teraz szybciej idziesz nawet. No wstawaj, ej, laska. To będzie trochę ciężkie, jak tak dalej pójdzie. O! A? A? Dwóch naraz. A, ty tam teraz idziesz, to ja tutaj gdzieś na drabinkę muszę iść. Czekajcie! No! Uważaj, laska! Uważaj! Uciekaj już tam, uciekaj, uciekaj, uciekaj! Ona mi zaraz zginie. A znając życie nie mogę... Ten... O, o, nagle ożyła, kurwa! Co ty, Powerade'a wypiłaś w tych drzwiach? Dobra jest. Boom! Boom! <laughs> Boom! <laughs> Cóż to jest? It's a power for something. Bla, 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 bla. Gdzie mi tu? O, dwóch naraz zabiłem. Nie, ciekawe skąd. Trzeci!
Czwarty. Piąty. Szósty. Dobra, tutaj muszę powłączać takie... Siódmy. Gówienka śmieszne. A, to jest to już, tak? Tak, to jest to. Tak, jest C. Aha, to trzeba powkładać. Dziewięć! Jeszcze? A masz. A masz. Jedenaście. Trzynaście. A, czternaście. Wydaje mi się, że o czymś zapomniałem. O, szesnaście. Tutaj chyba to jeszcze muszę zrobić, tak? Tak jest, to jeszcze to, oczywiście. Idealnie wręcz. Jezu, no. A, miałem takiego fajnego kombosa. You motherfucking. A, nie miałem takiego fajnego kombosa. To wszystko przez to, że ta broń jest taka powolna. Inaczej bym ogarnął. Prawda, Dylan? Ty to zawsze tak tłumaczysz. Tak mnie uczyłeś. Dobra, idziemy. O, tutaj się nawet drabiny ty nie trzymasz, ale idziesz do góry. Nie martw się. Jest zajebiście. Idziemy. O. A. Jeszcze któryś? A. A. Hu, ho, ho, hu, hu. Jeszcze któryś? Już nikt? O, come on, chciałem trochę punktów. I co, mogę już przejść? Czy dalej nie mogę? Cool. Dylan ogarnia zawsze wszystko pięknie. Uuu, dysk. Superintendent Swill. Bla, bla, bla. Lecimy. Wow. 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 Cóż za pomieszczenia tajemnicze. Więcej futurystyki się nie dało tutaj najebać. O, plan Arki Noego. O! Coś do leczenia. Oczywiście, że wezmę leczenie. I coś do sejwowania. Oczywiście, że wezmę sejwowanie. A jest coś nowego do kupienia? O, tutaj jest jakieś rocket launcher. Rocket launcher. A wezmę.
Dobra, tutaj nic, tutaj też nic. A pierdzielić, to raz się żyje. Save'a walniemy sobie tylko i jechane. Dziękuję bardzo. Jedziemy. Same się to otwiera, no normalnie. Who's the boss, Dylan, co nie? Unable. Co to? Aha. Są drzwi. Takie tajemnicze, które się zlewały. Z podłogą. Myślałem, że to... Co tam? Aha, to są schody też. Jezus, to jest tak futurystycznie, że nawet nie ogarniam schodów. Tu się schowałaś. Ach, to podobieństwo fryzurowe, nie? Ten sam fryzjer.
Welcome, Lieutenant Morton.
Tu, du, du.
A hologram? How does he know my name? There's not much time left, so I'll explain it short and simple.
Hologram.
On August tenth, twenty fifty-five, our Noah's Ark plan became successful.
Dobrze, że Lord Sithów nie przyszedł tutaj.
Year twenty fifty-five? What's he talking about? To save the dinosaurs, we transferred the dinosaurs to this time, three million years ahead of our time. What? Three million years? Then you're from... But there was another accident when we were about to go back. The gate disappeared and we were stranded in this time. Then this is the future. There was no way for us to survive in this world where dinosaurs now rule. We, the remaining survivors, hurried to recover the gate. But it's too late now. My wife, Julia, was killed by the dinosaurs. And my loving child, she was hurt. Badly. Paula. Paula.
Pa... Pa... Paula. Paula.
Co ty pierdzielisz? Y.
Paula? Is that your name?
Pa... Papa.
My only mission now is to protect my group. I have kept Paula and the other children safe by putting them inside life support chambers.
Mhm.
Please, take the children back to your time. And now, I should introduce myself. I am former Special Forces T R A T member, Colonel Dylan Morton.
What? You're myself in the future?
Du, du, du.
Then you're my...
Papa.
We don't have much time left. There's a gate behind the door. You can use it to return to your time.
No i?
The gate is not complete yet. You'll be able to use it only once.
Oh no.
Please, say hello to Regina for me. I'm counting on you, Lieutenant.
Dylan cię nie zawiedzie. Dylan wszystko ogarnie. Ach, jak oni zajebiście otwierają drzwi. Oversized trust, coś tam, coś tam.
Self-destruct system has been manually activated. Detonation in five minutes.
Fuck you, computer. <clears throat> Talerz.
You turned it on.
O! Dylan jaki piękny. Ha, Dylan się sam położył, ja pierdolę. Co za walka.
No. Not now.
<laughs> Czy to był kolejny Terminator? Nie pokazali? Tak, on znowu. What the fuck? Jezu, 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 odczep się, odczep się, odczep się, odczep się. Wow, on to niszczy. Wow, to też niszczy. Wstawaj, wstawaj, ej, bo to już jest danger, koleś.
Damage confirmed at oversized transport area. Immediate shutdown.
Jasne, dopierdol mi jeszcze bardziej, dzięki. Nie to, nie to, nie to. Q K, oddychaj. Nie jest źle, nie jest źle. Eee, przecież mam lepszą broń. Zmienimy na to coś. I będzie zajebiście.
Dobra, powiedzmy. Uciekać! Tak, tutaj trzeba teraz dwa komputerki przyłączyć.
Communication line is now connected.
Bo komputer nam musiał dojebać. No weź się ba. Odsuń się. Odsuń się. Odsuń się. Get the fuck out. No wstawaj, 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 wstawaj. Wstawaj. Wal się. No co on robi? Ała, no. Come on. Ja mam dużo tutaj leczenia, ale... Dylan, ty nie jesteś kurwa tankiem. Fakaj się. Fakaj się. Fakaj się. Możesz się odsunąć, kurwa? Spierdalaj. Kantera ci zrobiłem. I co? Teraz powiesz? To jest komputer oczywiście, którego musiał mi zasłonić. Bo po co? Jak żeby inaczej przecież.
Target is set.
Tu, tu, tu. O co się? Sia. Sia. Aha, ła, ła. Wstawaj, Dylan, wstawaj. Dobra, użyjemy jeszcze jednego. Nie. Nie. <laughs> Jezu, ja z paniki nie umiem już ogarnąć tego sterowania. Dobra, lecimy dalej. O, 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 tak, teraz się zeznał, teraz możemy biec. Biegnij. Fuck off. No weź, już miałem strzelać. A, dostał za tysiąc dwieście punktów. Kurwa, teraz nie wiem, gdzie biec. Dobra, tam. Fakaj się. Tylko spróbuj, tylko spróbuj. Yes!
Commencing attack.
Fire! Strzelaj, strzelaj! Ale dostał z Kamehame. Pięknie, Dylan. Zrobiłeś pierwszą rzecz, która ci wyszła. Kiedykolwiek. Gratuluję. Gratu, kurwa, luję. Wymiatasz, Dylanek. Teraz tylko trzeba się kapnąć, gdzie trzeba stąd iść.
Ale fajna dziura. Idziemy, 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 idziemy. A tutaj, jeśli to coś imituje drzwi. Gate Development Lab. Ty już tu jesteś?
It's okay.
Hehe, like badass.
Huh? Regina!
Regina!
Are you all right?
Yeah, we don't have much time left. Let's use this gate and get out of here. Whoa!
Wow. Uważajcie! I kto z tym zostanie? Z tego zostanie? Kto? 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 Oni są cali, czyli pewnie...
Paula!
No tak, to było wiadome, przecież to było do przewidzenia.
No! No!
Papa.
Paula.
Dylan, what are we gonna do? If we don't go now, we'll never get back.
Słuchaj, Reginy. Trzeba spierdzielać.
Regina, the gate is open. I know you don't want to, but you have to go back by yourself. I won't leave Paula.
Are you crazy?
Oh no.
Just go, please.
No właśnie.
You have the third energy data, right? When you get back to our original time, use the data to learn about third energy. Then build a perfect gate and come pick us up for the last time.
I... Dylan. I will. I promise.
Dasz radę, dasz radę, dasz radę. Zobaczysz, będzie lepiej.
Final warning. Ten seconds to detonation.
Don't forget, you still owe me one.
<laughs>
Well then, you better get back quick.
Dylan to jaki motherfuckerski wyszedł w tym filmiku. Co teraz? I co teraz? I co teraz? Chroń ją! Terminator. No. I tak to wygląda. Dziękuję bardzo. Tak jest, więc koniec dinusiów. Zakończyliśmy tą serię z porządnym pierdolnięciem, mam nadzieję. Więc... Co? Możecie wyczekiwać do kolejnego let's playa już w następnych dniach. I rozkoszujmy się tym epickim endingiem. Ach.
Uuu, zajebiście się słucha. Będziemy tęsknić za Dylanem. Ach, ta praca kamery, że niby jeżdżą tak po tej wodzie, e? Nie? E? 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 O, deszcz zaczął padać. O! Dylan! Ranking A! Tak jest! I o to chodzi. Ranking A. Jakieś punkty czterysta osiemnaście tysięcy. Clear time prawie trzy godzinki. No, nie jest źle nawet, nawet. Ale W sumie myślałem, że ta gra będzie dłuższa, jednak nie. I Dino Filesiki siedem na jedenaście, czy jest większość? Jest większość, to o to, to się liczy. Były dobre chęci. Ogółem ja bym ich ocenił tak mniej więcej, Dylan był gdzieś między tutaj, a Regina była mniej więcej gdzieś tutaj, dlatego w sumie powinni gdzieś być tam na dole, ale <laughs> nie wiem, jak oni to robią. Ogarnęli, a przynajmniej Regina przeżyła. Z Dylanem nie wiadomo co, mamy takie jakby pseudo otwarte zakończenie. Bo Terminator mrugnął oczkiem, w końcu nie widzieliśmy dosłownie, jak oni umierali. Poza tym Regina miała wrócić do nich jakąś bramą nową, nowo stworzoną w tamtych czasach od niej. No w każdym razie dzięki za oglądanie i trzymajcie się.
thirty-five years since I left the building and still the big boss man. I'm all shook up, but my blue eyes ain't crying in the rain. Been to blue Hawaii.